Daniele należą do zwierząt jeleniowatych, do gatunku jeleniowatych. Są bardzo ładne zwierzęta wizualnie, mają wspaniałe mięso, no, bardzo przyjazne środowisku, żyją, można powiedzieć, u mnie tak jak w naturze i w hodowli czują się całkiem nieźle. To nie jest trudne zajęcie, jest zajęciem mało pracochłonnym stosunkowo. Biorąc pod uwagę inne hodowle, to naprawdę jest bardzo, bardzo mało pracy przy nich. Tak jak mówię, my jak najmniej ingerujemy we wszystko. Zwierzęta na cały rok przebywają pod gołym niebem. Dla nich domem są te lasy, które tutaj pan widzi. Także tutaj odpada budowa jakichkolwiek budynków inwentarskich. Jeżeli nie ma możliwości, nie ma na działkach zadrzewień, zakrzaczeń, gdzie mogą się skryć, należy wtedy wybudować prowizoryczne wiatę bądź jakieś ściany osłonowe i od wiatru, i od słońca. Nic więcej im nie potrzeba. Cała inwestycja, praktycznie rzecz biorąc, i powodzenie tej hodowli zależy od dobrze zrobionego ogrodzenia. My mamy te specjalistyczne siatki, takie, które do tych celów służą i zdają nam całkowicie egzamin. To jest hodowla, która powstała w 2002 roku i do tej pory nie mieliśmy żadnych kłopotów z siatkami, poza tym, że powódź trochę nam porozbijała tutaj urządzenia. Generalnie to są zwierzęta typowo pastwiskowe. Niemniej w takiej dużej obsadzie, jak jest u mnie czy gdzieś indziej, należy, w zależności od warunków, od wydajności pastwiska, obserwować i w razie czego dokarmiać. Do dokarmiania mogą służyć praktycznie wszystkie gatunki zbóż, z tym, że wskazany jest najbardziej owies. Nie stosujemy, przynajmniej my nie stosujemy kukurydzy i wszystkiego, co jest genetycznie modyfikowane. Są to niewielkie stosunkowo ilości, które podajemy. Najczęściej to się podaje w okresie zimowym. To dokarmienie jakąś paszą, która dodaje energii, jest wskazane.
Poza tym lubią tak jak wszystkie przeżuwacze. No, lubią marchew, lubią kasztany, lubią żołędzie, bardzo <laughs> lubią i takie ilości rzeczy też podaje się w tej hodowli, żeby mogły sobie. Poza tym pałują bardzo dużo krzewinek różnych, które rosną w tych laskach, które mamy. I w okresie zimowym również czasami wycinamy celowo niektóre drzewa po to, żeby pobierały korę. Poza tym to, no, oczywiście o wodę trzeba dbać zawsze. To jest nieodzowne, żeby woda była dostarczona, zdrowa, dobra woda. No, w okresie, kiedy jest duży wzrost traw, one wykorzystują tą wodę z trawy. Niemniej muszą mieć stały dostęp do wody, do lizawek. Jeżeli jest prawidłowo, wszystko się odbywa, one są w dużym stopniu odporne na choroby. Niemniej zdarza się, że zachoruje, tak jak każde zwierzę, każdy człowiek. Przecież różnie bywa i to jest normalne. Ale tu lekarz weterynarii naprawdę poza tym, że potrzeba w wypadku, kiedy kierujemy jakąś część stada na ubój, musi wypełnić te obowiązki, które ustawy nakładają na niego i wtedy, żeby dać zezwolenie po prostu na to mięso i na odstrzelenie. No przede wszystkim polecał ludziom, którzy mają niewielkie ilości ziemi i są dwuzawodowcami, ponieważ to może być uzupełnieniem jakimś dla budżetów. Natomiast jeżeli ktoś chciałby z tego wyłącznie żyć, to muszą być już duże hodowle. I z takich dużych hodowli w Polsce nie ma za wiele, przeważnie są mniejsze, ale duże też bywają. I to już jest wtedy zupełnie inne nastawienie, jest troszeczkę trudniej, bo jest na wiele rzeczy po prostu trzeba zwracać uwagę i mieć pewną praktykę już. Także zalecałbym wszystkim zaczynać od jakichś małych ilości Absolutnie nie przekraczać wielkości ustalonych przez ministra i jego rozporządzenia w tej kwestii, jeśli chodzi o obsadę zwierząt na hektar. Raczej mieć mniejszą niż większą na początku, sprawdzić wydajności pastwisk, jakie są, i wtedy jakoś racjonalnie sobie to rozwiązywać i albo zwiększyć, albo pozostawić na tym samym poziomie, bądź no, nie sądzę, żeby ktoś, kto zacznie hodować te zwierzęta, szybko je likwidował. Takim kosztem dużym są na pewno jest siatka, którą trzeba kupić, i słupy, do której należy tą siatkę przymocować. I to jest taki podstawowy koszt. No, ostatnio są różne firmy, które robią te specjalistyczne siatki, no ale są dwie takie znaczące, to jest siatka Cyklon angielska oraz beckertowska siatka. Obydwie zdają egzamin. Cyklon jest droższy. Być może nie mam w tym praktyki, my mamy wszystko Beckerta siatki. Nie kupować siatek leśnych. One nie wytrzymują uderzenia tych zwierząt w razie kiedy wpadną w popłoch, są za cienkie, to muszą być ciężkie siatki, czyli takie, które zewnętrzne druty mają 3 mm, wewnętrzne 2,5. I wtedy ta siatka wytrzymuje te 500 bądź więcej kilogramów uderzenia i nadaje się do tego typu hodowli. Ludzie czasami popełniają błędy, kupując siatkę najtańszą, żeby zminimalizować koszty. Te siatki mogą służyć jako wewnętrzne do grodzenia kwater wewnątrz. Natomiast zewnętrzne muszą być solidnie zrobione. Po to nawet choćby, żeby zwierzęta nie wyszły na zewnątrz i żeby nie ponosić strat z tego tytułu. Słup z autoklawu może kosztować nawet do około 50 zł. Ale one długo stoją i w summa summarum to się bardziej opłaca taki słup. No betonowy też zdaje egzamin jakiś. No trochę jest ze względów estetycznych. Być może on nie jest taki ładny i nie pasuje do całej tej scenerii, jaka jest, ale w praktyce zdaje egzamin. Mogą być różne rozwiązania, mogą być zabetonowane w ziemi z jakimiś cybantami, do których się mocuje słupy drewniane.
Cielaki w zasadzie od początku mniej więcej trzymają się w takiej samej cenie, czyli no, w granicach około 1000 zł. Ta łania, która będzie miała pierwszego cielaka, powinna kosztować około 2000 zł. Ale około 1200-1400 zł można na początek kupić łanię, która do hodowli jeszcze będzie się nadawała. Wszystko, co jest poniżej tej ceny, radziłbym uważać ze względu na to, że mogą to być sztuki bardzo stare.